Cześć, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Mation i witam was w trzynastym odcinku z serii Zagrajmy w Super Mario Galaxy dwa. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować świat trzeci, zdobywać następne spadające gwiazdki, więc co? <laughs> Jedziemy! Także tak, rozpoczniemy nasz odcinek od drugiej gwiazdki w Freezy Flake Galaxy. Ostatnio zdobyliśmy sobie sekretną gwiazdkę w tej galaktyce, jednak pominąłem tutaj drugą, a wypadałoby ją po prostu zrobić. Tak jest. Tu początek już widzieliście wtedy, ale tutaj mamy Luigiego, więc bez zastanowienia e, zamienię się z nimi, po prostu chciałbym sobie nim trochę pograć, bo tak jak wam wspominałem, fajnie mi się gra Luigi. Tak, i tutaj, żeby przedostać dalej, musimy się po prostu przeturlać tym, przeturlać jako kamień. O, zrobiła się właśnie z nas taka kula śnieżna. Cholera, znowu walnąłem w to drzewo. I lecimy sobie dalej, bez zbędnego gadania. Sympatyczna muzyka, jak zwykle. A zakręćmy sobie kością. O, monetki. Super. Monetki zawsze cieszą. Ale teraz, jak mamy się wydostać tutaj z tej planetki? Po prostu musimy znaleźć e, kawałki od Launch Stara, aby go stworzyć po prostu. Tak jest, mamy pierwszy. Te kawałki gdzieś się kryją właśnie, gdzieś w tych posągach, drzewach i tak dalej, kryształach. Trochę będziemy musieli się naszukać. Mam nadzieję, że nie zajmie mi to bardzo, bardzo długo. Jest drugi kawałek. A teraz trzeci, czwarty i piąty i będziemy sobie mogli polecieć dalej. Hmm, to drzewo jest podejrzane, uwaga. Ale nic tu nie było, szkoda. A może tutaj? Ajajajajaj, źle poleciałem. Chwilka, muszę dobrze się wstawić. Tutaj, dobra. Nie, tu nic nie było. Może tutaj? O, tutaj był. Okej, jeszcze na górę sobie pójdźmy. Tak, bo tutaj też mamy drzewko i posąg. Warto byłoby je rozwalić. Tak jest. Jeszcze jednego nam brakuje tutaj odłamka. A, tam sobie jeszcze jednego nie rozwaliłem i zapewne znajduje się on tam. Uwaga, czy miałem rację? Dokładnie. I teraz możemy odlecieć sobie dalej, co chętnie zrobimy.
Ciekawe, gdzie to nas zabierze. Dokąd? Wow, zrobiło się biało, nie powiem. <laughs> Checkpoint. Muzyka się zmieniła na taką tajemniczą. Jakaś burza śnieżna. Straszna mgła, nic praktycznie nie widać. Nikogo tu nie ma. Trochę creepy. A nie, jednak ktoś jest. <laughs> Ale to przeciwnik. Więc sobie go uśmiercimy. Halo? Dobra. O, no właśnie, widziałem rurę. Ciekawe, co tam jest. Wejdziemy sobie do niej oczywiście. Uwaga. A, trzy kości. <laughs> Ciekawe, co wygramy. A może przegramy i nic nie zyskamy. Wiesz, nie, to można tylko zyskać. Bo tak naprawdę jak wylosujemy potwora, no to możemy go zabić i zawsze jedna moneta do przodu, nie? Może jedna, ale jednak. Przynajmniej jedna. No właśnie, o wilku mowa. <laughs> Widzicie, tak mam trzydzieści dwa, mógłbym mieć trzydzieści jeden. Ha? Tak jest. <laughs> O, tego sobie pykniemy. O, sam się pyknął. <laughs> I gdzie musimy iść? O, tu jest króliczek. Co masz nam do powiedzenia? No tak, właśnie ten wiatr i śnieg sprawia, że wszystko dookoła jest białe. Hmm, a co to jest? Monetka. Musimy wykonać chyba skok prawdy i przekonać się, co tam jest. No dobra, robimy to. Ryzyk fizyk. I opłacało się, no trzy one-upy. Wylądowaliśmy na jakiejś platformie w kształcie gwiazdki. Ciekawie to wygląda. Okej. No a tutaj jakiś zjazd i checkpoint. O, i Luma, czyli sklep Luma, u której możemy kupić właśnie one-upa albo dodatkowe trzy punkty zdrowia. Nie, nie skorzystam z twoich usług, ale to oznacza tylko jedno, że w tym momencie będzie jakiś bosik. A, tak, tu nawet widać, że to będzie jakaś... Chwilka, chcę ją wam pokazać, że to będzie jakaś... O, tutaj ją dobrze było widać. No nie, bo ten kadr się zmienia co chwilę. Dobra, jak na nią po prostu przylecimy, to ją zobaczycie lepiej. Chciałem powiedzieć, że to właśnie wygląda jak taka dobra arena do walki. Uwaga. <laughs> O kurczę, i okazało się, że ta planeta, z której przyleciliśmy na tą, to jest jakiś potworek. Ja wiem, jak z nim walczyć. Jest dosyć ciężki. Chociaż może nie aż tak. Jeśli miałbym wyznaczyć poziom mm, trudności tego bossa i bym miał do wyboru tylko trzy, łatwy, średni, trudny, to myślę, że wybrałbym średni.
Chociaż zastanawiałbym się nad łatwym. <laughs> Zaraz wykrakam pewnie. I mnie tutaj pociśnie. Nie, jednak tak się nie stanie. <laughs> Zajął mi chyba z piętnaście sekund. No może dwadzieścia. Odkąd wylądował na ziemię. <laughs> Więc... No, łatwy bosik. Szybko zmieniam zdanie, jak widzicie. Która to już gwiazdka? trzydziesta dziewiąta. Niedawno była trzydziesta, a teraz już trzydziesta dziewiąta, zaraz czterdziesta będzie. O, widzicie? Galaktyka skończona na mm, srebrną koronę. Czyli w niej już nie będzie żadnej spadającej. Dobra, tutaj ta standardowa kwestia, jak sobie gramy Luigi. On rusza dalej w galaktyki. A my gramy sobie znowu Mariankiem. O, jakiś list do nas przyszedł. Uwaga, od kogo? Ma list dla mnie. Mm. Star Bunny. Manual of Secret Techniques. Jump and spin, jump and spin. Dobra, tu, nas, tu nam mówi o odbijaniu się od ścian i kręceniem. Że w ten sposób możemy się dostać do różnych sekretnych miejsc, czyli no... Nic ciekawego, szczerze. Taka porada jakby. A, tu sobie zrobiliśmy wszystko, jestem szczęśliwy z tego powodu. A teraz zrobimy sobie spadającą gwiazdkę w drugim świecie. A była ona w wodospadach dokładnie. Czyli w Hightail Falls Galaxy. Nie wiem czemu przeczytałem to tak wolno, ale nie chciałem walnąć gafy. Lepiej wolno niż szybciej, ale przynajmniej dobrze, a nie źle. Chociaż najlepiej szybko i dobrze. E, dobra, to będzie speedrun. I meteoryty w ogóle spadają tutaj z nieba. Dobra. Będziemy po prostu musieli się śpieszyć. A tak to wszystko będzie normalne chyba. Tak jest. No tylko, że meteoryty tutaj będą spadać nam na łeb. Za przeproszeniem, tak sobie powiem. <laughs> O nie, jest ta świnia. Jak pamiętacie, ona nam się przysysa do mordki naszego Yoshiego. Musimy uważać, żeby żaden meteor w nas nie trzepnął.
Mamy tak ogólnie trzy minuty. Zapomniałem o tym wspomnieć, a nawet tego nie zauważyłem. Zresztą, że to jest ważne i tak sobie poradzimy, tak? <laughs> No oczywiście, że tak. Ho, ho, ho. Jeszcze trochę i bym dostał, wykrakałbym. Jak zwykle. Zawsze tak u mnie jest, jak mówię, że coś jest łatwe, to później ginę. Takie to gry są dla mnie miłe. Właśnie to jest duże utrudnienie, że te platformy są trochę zniszczone i łatwiej spaść. Mm. A tutaj przypadkiem nie ma takiego triku? Nie, nie da się go zrobić. Bo tu rozwaliła się platforma prawie cała. Dobra, teraz mostek. Dobra, minuta czterdzieści sekund zostało. Eee, no spokojnie, damy radę. Na luzie. A to już końcówka praktycznie chyba. Dobra, może nie na takim luzie. Bo to się dzieje coś niedobrego. Właśnie spadliśmy. <laughs> Dobra, teraz już nie spadnę, obiecuję wam. Już ani razu nie spadnę. I to już jest gwiazdka, tak. Dobra, udało się. Mogę już to powiedzieć. Przed czasem. Tylko muszę teraz dobrze trafić. <laughs> Jakbym tam spadł, to by nie było za dobrze. Chociaż i tak została nam chyba jeszcze tam minuta, tak? Więc i tak bym zdążył, więc nic by się nie stało takiego szczególnego. Nasza druga gwiazdka w tym odcinku, nieźle. Ta mi chociaż zajęła dwie minuty, a nie jedną. <laughs> Jak przeważnie mi zajmują te spadające gwiazdki. Uwaga, następna spadnie. Wow, o dziwo nie. To wiecie co? Ja mam taki pewny pomysł. Zrobimy sobie mm, gwiazdkę z o tej galaktyki jedną i później sobie zrobimy spadającą z Tall Trunk Galaxy. Co wy na to? Myślę, że to jest dobry pomysł. Będą cztery gwiazdki. A teraz przechodzimy do nowej. Haunty Halls Galaxy. Więc tutaj spotkamy już legendarnego, legendarną postać. A jest nią Boo, czyli ten duszek. Legendarny przeciwnik według mnie.
Bardzo lubię Boo, nie wiem czemu. Oprócz Boo są tu jeszcze... O te, nie wiem jak one się nazywają szczerze. A ja wiem, czyje to są duchy. Dopiero teraz się szczaiłem, po tylu latach. To są duchy tych, co strzelają tymi kamieniami z buzi. <laughs> Dopiero teraz ogarnąłem, ja cię. A to jest tak gigantyczne podobieństwo. Może przejdźmy sobie do bonusu. Mm. Gumby w dyniach. Tego jeszcze nie było. Ała, to bolało. Poparzyłem się. Jak widzimy, one zostawiają ogień za sobą. No nie, to mi nie wyjdzie niestety. Trochę nie wyszło. Ajajajaj, karamba. No zdarza się. Raz się przegrywa, raz się przegrywa, jak to się mówi. <laughs> Ale wielki księżyc, nie? W ogóle teraz zauważyłem. Ale taka przerażająca muzyka, dziwne dźwięki. Dziwna otoczka, straszna. Mająca oddać grozę tego otoczenia, tego całego poziomu. Dobra, sobie tu przeskoczymy tak, tak i tak. <laughs> No, to było proste. Chyba że tam był jakiś komet medal, mam nadzieję, że nie. Nie no, wątpię. Zaraz się przekonamy. Pod koniec poziomu, czy pominąłem, czy jednak nie. Ale raczej nie pominę. O ile już nie pominąłem. <laughs> Nie, zaufajcie mi, że nie. Dobra, czekamy sobie, aż wyjdzie sobie ta platforma. Ale jest szybka. Musimy się śpieszyć. Mario, Mario, dawaj, tylko też nie przesadzaj. Żebyś tutaj nam nie spadł, drogi przyjacielu. A przypadkiem, że nie, nie moglibyśmy zrobić tu long jumpa właśnie? <laughs> Myślę, że moglibyśmy. Ale nie warto jest ryzykować. Tam jest jakaś rura. O, widzę, Comet Medal. Dobra, czyli jednak nie pominąłem. Poczekajmy sobie chwilę, wyczekajmy na dobry moment. Halo, halo. Dobra, jest. Ajajaj, szybko, szybko, Mario. Dobrze. O, jakaś biblioteka? No właśnie, jest nowy owocek, jest nasz ukochany Yoshi i nowy owoc. Dzięki niemu jakby Yoshi świeci i widzi platformy, które są dla nas niewidoczne gołym okiem. Zaraz przekonacie się, o co mi chodzi. No, dokładnie o to. Zobaczcie, to są obrazy tego owocu. <laughs> Ale dopiero możemy je zobaczyć, jak, jak zjemy właśnie ten owoc. To jest kluczyk. Ale tutaj by się nawet dało przejść bez tego kluczyka. Wystarczyło, że tak byśmy zrobili. No to jest trochę dziwne, że tutaj tak zrobili. <laughs> Musimy też uważać, bo oczywiście jest ograniczony czas jego trwania, jego działania. Ale jest ich mnóstwo, więc nie musimy się raczej bać o to, że nam się skończy gdzieś, gdzie byśmy nie chcieli, aby, nasz, aby nam się skończył. Więc wszystko gicik. Słyszę gwiazdkę, wy też ją słyszycie pewnie. Także to oznacza, że to już jest końcówka poziomu. Tak jest. O, nawet ją widzę. Jak się mieni. Tak jest. czterdziesta czy czterdziesta pierwsza? Nie no, czterdziesta teraz. Równa, nie? Równa, parzysta gwiazdeczka, tak? No nie, czterdziesta, czterdziesta pierwsza. Serio nie szczaiłem się, że przed chwilą zdobyliśmy czterdziestą? Okej, to dziwne, że nie ogarnąłem. O, tutaj przejście się odblokowało do głodnej lumy. I żadna nie spadła, kurde. <laughs> Przestały już to robić. No ale no jak przejdziemy później kilka poziomów, przejdziemy do jeszcze następnej galaktyki, znaczy do następnego świata, czwartego. Jak później sobie przejdziemy do czwartego świata, no to będzie znowu od cholery tych spadających gwiazdek. Tak jest, odkryta spadająca gwiazdka. O nie, wiem co to jest. Boże, zabijcie mnie. <laughs> Ja tak nie chcę tego robić, ale wolę już mieć to z głowy. Po prostu zjeżdżając musimy zebrać określoną liczbę monet. Oczywiście będzie to raczej sto. A na całej tej trasie nie wiem ile ich jest. Może ktoś nam powie ile ich jest na tej całej trasie? O, to jest robocik w ogóle. Może ty nam powiesz? Nie. A może ten nam powie, robocik? sto czterdzieści, dobra. <laughs> Czyli czterdzieści możemy pominąć. Okej. Spoko. Czyli trzydzieści sześć możemy pominąć na tej drodze, bo tutaj były jeszcze cztery przed rozpoczęciem w ogóle, więc ciśniemy. Dobra, już jedną sobie pominąłem. Tu trzeba być bardzo, bardzo precyzyjnym. Nie ruszać zbytnio naszym joystickiem. Chociaż może to nie jest aż takie trudne. Może wyolbrzymiłem? Dobra. <laughs> Ale już sporo pominęliśmy, tego nie da się ukryć. I co to nowe? Co nowe pomijamy? Co chwilę. Praktycznie. O nie, tam były podwójne rany. Mój błąd. Który będzie mnie dużo kosztować.
Mam nadzieję, że nie życie. Rany, ile ja ich pomijam, Boże. O! Chociaż może się uda, uwaga. Jeszcze dziesięć, osiem. Tak, udało się. Tylko żeby teraz nie spaść głupio. Mamy to. W sumie nie wiem, czego się obawiałem za pierwszym razem. Tak jest. Mamy to. Następna gwiazdka. Bierzemy sobie ją. A jak? To jednak było proste. Ja ogólnie, widzicie, często tak mam akurat, że mówię, że coś jest ciężkie, a później okazuje się proste. Najwyraźniej nie wierzę w moje umiejętności tutaj w tej grze. Ale wierzę w to, że jest już koniec tego odcinka, więc dziękuję wam bardzo, ale to bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się do następnych odcinków. No i cześć, jo!